Dobry, dzisiaj jest środa, czyli dzień loda. Pogoda ładna, czyli zachęcająca. I o czym my sobie tam możemy dzisiaj pogadać? Zaraz wam dam wskazówkę, a wyśpiewa wam to apetyczna mama, taka ślicznotka z TikToka.
Mój ty mechaniku, po grzewnym silniku, jak go dziś odpalę, to będzie posmaruj mnie smarem, będę twym lewarem, pod kołami ślisko, rozpalę ognisko. Mój ty mechanik.
Czyli już wiadomo, że dzisiaj będzie o mechanikach i o takich, co próbują, kurde, tworzyć jakieś serie o mechanice na swoim kanale, na swoich kanałach, bo to będzie o kilku. No i co? Zaczniemy może od pozdrowień. Pozdrawiamy wszystkie koleżanki i kolegów. Tym razem szczególnie to będą mechanicy. O, jednemu koledze po fachu. Yy, przyjmuję wyzwanie. Przyjadę tam do ciebie, yy, zrobimy zawody z kółkami. Kto tam dźwignie cięższe koło, albo szybciej poprzewraca na czas i takie tam. O, mogę wziąć takie od wozideł, albo tam z tych twoich sprzętów dużych. No i się pobawimy. Aha, i przy okazji jeszcze e, drugą obiecankę spełnię, bo pewnemu panu Andrzejowi obiecałem, że się napijemy, jak duży z dużym. <laughs> I będzie okazja. Pozdro dla was. Tutaj teraz pozdrowimy fajnych mechaników z YouTube'a, czyli wujka Bodzia i Super Mafię, rodzinkę. Mateusza z Dirty Garage, jego tatę. A później kogo tam weźmiemy? O, Mariusz Drejer fajnie, fajnie robi kanały o mechanice. Zdanowski. O, jak tam kogoś pominąłem, to... A, Maniek Mechanik, no kur... Najlepszy specjalista od turbin. Są jeszcze, kurwa, najlepsi specjaliści od dzwonków gazowych, czyli ten... Kurwa, no jak on się tam nazywa, ten taki mały, co to szczeka i się chowa, kurwa, za wszystkimi. A, York Farm. On nie jest mechanikiem, ale kurwa, jaki długi cyrkl zrobił, no to jego tak pozdrawiamy. Kaszankę pozdrawiamy. O, zapomniałem o najważniejszym. Pozdrowić takiego Macieja, co gospodarzy i w międzyczasie mechanikuje. On dobrą robotę chłop robi. No i co my sobie dzisiaj powiemy? A właśnie chciałem porównać projekty sześćdziesiątek.
Bo na kanale York Farm, czyli ten taki mały szczekający kundelek, był remont sześćdziesiątki. Pierdolili się z tym chyba z rok czasu, bo tam był remont i później remont remontu, a później następny rok to był projekt remontu, nie, remont projektu, nie, projekt remontu, remont projektu, poprawka projektu i reklamacja reklamacji projektu i takie tam. No, a tutaj właśnie taki pewien e, młody gospodarz trzy tygodnie machnął sześćdziesiątkę. No tam nie obyło się bez jakichś tam małych błędów, ale co mi się podoba, to że gościu, pracując przy zwierzakach, no bo kto ma hodowlę zwierząt, to wie, jakie to jest absorbujące, ile to energii i czasu i przede wszystkim systematyczności trzeba poświęcić czemuś takiemu. I w trzy tygodnie gościu zrobił remont, remont swojego ciągnika. A, zapomniałem pozdrowić supermechanika, no widzicie, bo to wszystko na żywioł idzie z głowy, a nie scenariusze jak u Jorka Farma i niektórych. Także Łukasza Rolnika, supermechanik, on właśnie pomagał w tym projekcie. Całkiem fajnie to wyszło. Sprzęt, jak widać, śmiga. Nawet pomalowany. No. I tak ludziska trzymać. Widać, że tam raczej, raczej to będzie długo i dobrze służyło. No wiem, malutkie jakieś wpadki były, ale to, to są szczegóły. Fajne jest to, że tacy ludzie realni, pracujący, nie, nie ściemniający, nie robiący pod publikę, tylko jakby ich nazwać takimi naturalnymi, no w porządku ludziska. Robią remonty, wrzucają to, pokazują i to jest okej. Ale są też takie kanały, które próbują czerpać z tego tylko i wyłącznie korzyści. No i wychodzą z tego kurwa same buble, nie? No wiadomo, był projekt Turpokalectwo. Najpierw był remont sześćdziesiątki, co była czerwona jak miłość i została żółta jak zdrada. Później zaczęli przerabiać to na jakieś turpokalectwo. Finał jest taki, że kurwa sprzęt powypluwał uszczelki spod głowic. E, moczy się kurwa gdzie się tylko da. Rozpoławiany, poprawiany kurwa kil, kilkadziesiąt razy, bo to, to co było nagrywane to jest niewiele do tego co jest naprawdę. No i co ciekawe, kurwa, ro, robił to taki kurwa pocieszny kaszaniarz, zwany y, kaszanką, poprawką teraz. Kurwa gościu, najgorsze coś ty mógł zrobić, to wypiaskować ten sprzęt po remoncie. Że to rozjebałeś wszystkie uszczelki, skatowałeś e, simeringi, a później wielce zdziwieni, że to cieknie.
Zwolnice z piaskiem tak ładnie tam rzężą, bo to się podostaje. No piach jest na tyle agresywny, że on tam kurwa pokonuje jakieś niezbyt duże, niezbyt duże opory gumy czy uszczelek i się kurwa wbije wszędzie. No, ale dzieci tego nie wiedzą. Ten to potrafi nawet blok wypiaskować w środku, kurwa, od silnika i to jeszcze takiego ufajdanego, takim o, jakimś mułem i nagarem sprzed pięćdziesięciu lat. Po prostu ręce opadają. Ale jedno, co jest pozytywne u tego typa, pomimo że no kurwa kaleczy fach mechaniki niesamowicie, to że jest pracowity. A własnymi siłami tam ciśnie. Powiem wam, że akurat typek nie jest taki, jak, na jakiego się lansuje na tych swoich filmach. Bo tak naprawdę w życiu to jest taki kurwa hachment i, i zakłamaniec. Ale jak robił z tym, z tym, z Jorkiem, Farmem, to całkiem fajnie to wychodziło. Pomimo, że oni nie są kurwa naturalni i to było bardziej pod publikę, ale było zabawnie, śmiesznie. Nabił oglądalności temu, temu właśnie Jorkowi. No, teraz mają kosę. Ja wiem dlaczego, ale wam tam może po kawałeczku będę zdradzał. Wszystkiego nie powiem, bo... Bo nie powiem. Ale już za niedługo na YouTubie <laughs> będzie kurwa coraz więcej śmiesznych filmów, które będą poruszały tę tematykę. W komentarzach już są tam troszkę masakrowani. I o to chodzi. I teraz wam powiem tak. Kiedyś przepowiedziałem Jurkowi Farmowi, to było akurat żniwa, początek sierpnia. Taką podpowiedź dałem szyderczą, żeby kupił podrabiane wtryski do Jondera, no bo ten, ten jego jąderek już wtedy dosyć kurwa chodził jak stara sieczkarnia. Pomimo, że wydawał się być takim naprawdę dobrym zakupem z samego początku, ale to tak jest, jak się kurwa chce ktoś sprzedać, ktoś chce kupić, czy jak to mówią, przyjdzie głupi, wszystko kupi. Ale w czym była rzecz? <laughs> Śmiałem się kurwa z Jorka, że z kolegą moim, to było akurat przy silniku Kata, oni kupili wtryskiwacze w zamienniku, no i to była padaka. Chodził ładnie przez, przez jakieś parę miesięcy i momentalnie zaczął kuleć, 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 wszystkie pierdolły, nie? No i wymienili je jeszcze raz na oryginały katowskie, bo to ten układ paliwowy Kat dwa tysiące, taki bardzo, bardzo popularny Common Rail. No i śmiga do tej pory bezawaryjnie. No i wtedy powiedziałem temu małemu ćwierćgłówkowi, bo to nawet nie półgłówek, że żeby sobie kupił w zamienniku, będzie zadowolony. No kurwa, nie myślałem, że razem ze swoim serwisem kurwa mnie posłuchają i kupią mnie. No i później był cykl z naprawy Jondera i tylko było krótkie odpalenie na kurwa zamiennikach. To tak klepało jak stara sieczkarnia, tylko patrzeć było, kiedy kurwa tłoki powypluwa.
No, to oczywiście tam już dalej nie nagrali, było jak zwykle tłumaczenie, bo tam często się tłumaczą z różnych dziwnych rzeczy. No, a po tłumaczeniu było zamontowanie, kurwa, wtrysków tych lepszych, to znaczy oryginalnych. No, a jakbyście chcieli posłuchać, ile mały dał za, za te zamienniki i jak dużo na nich zaoszczędził, to włączcie sobie film u tego jego kolegi, jak tam pomagał rozbierać o sześćdziesiątkę, o której mówimy. E, tam gdzieś, gdzieś blisko połowy, no może nawet szybciej niż połowie. Było, było o tym, e, jak wrzucicie na spowolnione tempo, czyli połowę prędkości, to jest tam jak się wychwala, jak ile to on zaoszczędził na wtryskach i jak to go chcieli zedrzeć. No to chytry trwa, traci dwa razy. No nie myślałem, że on posłucha. A tutaj zrobimy ścięcie i wrzucę wam właśnie ten filmik i może podlinkuję. Wtedy, kiedy kurde już pół roku śmiałem się z niego, żeby tak zrobił, no i posłuchał mnie jełop jeden.
Posłuchajcie, jak to ładnie gada, kurwa. C sześć sześć, nie, C sześć sześć. Kurwa, to dopiero mruczek. Oby to gada teraz jak pszczółeczka. I co powiesz o podrabianych wtryskach? Do dupy. Czyli Teletubisiu do Yondera kupuj podrabiane, kurwa, będzie taniej. I pozdrawiamy Agrożebraków po raz drugi, kurwa.
No i pośmialiśmy się już z przepowiedni o wtryskiwaczach, to teraz zrobimy porównanie. Jaka jest różnica między małym Adriankiem a mną. Ja kurwa z takimi kołami pracuję. To one sięgają, no kurwa, po bark, pod pachę. To akurat dołek jest to teraz pod brodę. Kółko jakieś kurwa osiemset kilo. A mały takiej popierdółki. No może trochę większe, bo to jest jedenaście i pół na piętnaście. On takiego całego koła kurwa nie dał rady na busa włożyć. To wyobraźcie sobie, ile się trzeba naszarpać, żeby takie ściągnąć. O, dopiero hardkorowe. Ono całe waży coś koło osiemset kilo, nie? I zobaczcie, ile trzeba ściągnąć ze zwolnicy, około piętnastu centymetrów. Kurwa, to jest hardkorowe przedsięwzięcie. A takie koła my ściągamy lewarkami. Zahaczamy lewar hydrauliczny, żeby odepchnąć go od ze szpilek, tam od tarczy, żeby się oderwał. Bo ręcznie to rzadko kiedy się udaje ściągnąć. Oj, to, to no nie mam całego takiego koła. To przynajmniej pokażę, jak się wrzuca, kurwa, na wozidło. Ten kiper to jest tutaj ze dwa metry nad ziemią. Jak się wrzuca takie łopunki.
A mały kurwa kółka nie mógł wtoczyć na przyczepę. Także Jorku Farmie, zanim kurwa zaczniesz kogoś wkurwiać i obrażać w komentarzach i tam odpierdalać inne akcje, może zorientuj się, do kogo ty skaczesz. Pozdrawiam wszystkich fajnych ludzi, mechaników, koleżanki. Jak o którymś fajnym mechaniku zapomniałem, to resory. Nie wszystko idzie spamiętać. No i życzę wam fajnej środy. Pozdrawiam te ambitne lodziary, co chcą zrobić więcej lodów od Algidy. Trzymajcie się, cześć. No i udało mi się znaleźć jedno koło od balonówki. Ono oczywiście trochę mniejsze od tego, co Jork na busa nie dał rady wtoczyć. O, to pokażemy Jorkowi, że prawdziwy chłop to przynajmniej takie to dźwignie jedną ręką do góry. A on bidulek kurwa nie jest w stanie. Także y, zapraszam kurwa Jorka na siłownię, bo raczej nie będzie miał odwagi się spotkać ze mną, ale kiedyś tam w końcu przyjadę. Przy okazji oczywiście. Pozdrawiam wszystkich fajnych, a Jorkera i jego wyznawców tego.